Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Tym razem czas na test dressingów do opon. W naszym teście wzięło udział 8 dressingów. Musieliśmy podzielić ten test na dwa auta i zacznę opowiadać od tego pierwszego, ponieważ Audi z czterema dressingami przejechało tylko 333 km, natomiast Golf z kolejnymi czterema przejechał ponad 1000 km, więc nie chcę też do końca tego wszystkiego razem konfrontować. Zaczynamy od Audi i od tego, co tutaj kładliśmy. Test, znaczy może na początku jak to wszystko wyglądało. Generalnie nakładaliśmy na jedną oponę dwa dressingi, od wentyla na prawo i od wentyla na lewo do połowy. Najprostsze rozwiązanie, ponieważ zawsze będziemy pamiętać, tak, jeżeli sobie zapiszemy, w którą stronę one poszły. I oczywiście te same dressingi wylądowały na przodzie i na tyle. Dlatego, że przód zawsze będzie zbierał troszeczkę więcej zanieczyszczeń i niestety ta trwałość może być troszeczkę słabsza, hydrofobowość może nam wcześniej po prostu spadać. Ale do rzeczy. Na początek Audi, które zresztą tutaj stoi, bo jeszcze płukaliśmy przed chwilą te opony. I teraz tak, prawa strona, będę tutaj korzystał z moich notatek, bo trochę tego było. Prawa strona, tam mieliśmy Mothersa i Nielsena. Mothers poszedł nam na prawo od wentyla, na lewo od wentyla poszedł Nielsen Brilliance, czyli klasyk tak naprawdę. Jeden i drugi produkt wodniste. Jeżeli chodzi o rozkładanie, generalnie Mothers zauważyłem, że w czasie aplikacji mocno się spienia. To było dosyć fajne, ponieważ dzięki temu fajnie tym aplikatorem się pracowało i ładnie rozkładał się nam ten dressing. Zaletą Mothersa jest również zapach, ponieważ nie jest aż tak mocno rozpuszczalnikowy jak Nielsen Brilliance. Jeżeli chodzi o efekt taki wizualny, to oba dressingi dały nam bardzo zbliżone efekty, czyli taką po prostu satynkę. Plusem jest też szybkość aplikacji, ale to domena wszystkich wodnistych dressingów, ponieważ rozkładamy je i momentalnie odparowują i równo się rozkładają. Szczególnie jeżeli opona jest doczyszczona, tak? A tu też warto zaznaczyć, że wszystkie nasze opony zostały na początku doczyszczone tire cleanerem. To jest moim zdaniem podstawa żeby test przebiegał tak jak należy i żeby wyciągnąć maksa z tych później dressingów. Zaletą też Mothersa, zarówno i Nielsena, jest to, że po wyschnięciu nie zostawiają takiego tłustego nalotu. One dosyć mocno się wchłaniają w tą oponę, nie kleją się tak, o tak bym powiedział. Oczywiście no, nie jest tak, że będzie ta opona totalnie taka jakby sucha i antystatyczna. Niestety nie zauważyliśmy tutaj, żeby dressingi miały to do siebie, że mają super jakiś efekt antystatyczny. Zawsze, czy to żel, czy produkt wodnisty, zawsze troszeczkę tego kurzu będzie osiadało. Ale nie o tym, wracamy do Mothersa i Nielsena. Jeżeli chodzi o domywanie, tak naprawdę na bardzo podobnym poziomie oba dressingi. Audi miało za sobą 4 płukania na myjni bezdotykowej, za każdym razem były traktowane też mikroproszkiem. No i dzisiaj przepłukaliśmy po raz piąty, tutaj była tylko sama woda. Generalnie hydrofobowość cały czas na bardzo wysokim poziomie, więc jeszcze spokojnie pojeżdżą trochę te dressingi. Zauważyłem, że no, ciężko powiedzieć, czy to po prostu na tej oponie tak się dzieje, czy jakiś zbieg okoliczności, natomiast mam wrażenie, że Mothers ma troszeczkę lepsze właściwości samoczyszczące, natomiast Nielsen daje ładniejsze, pełniejsze kropelki, tak? Czyli dla fanów kropelek, wosków to ten Nielsen wydaje mi się lepsze, znowu z Mothersa ładniej to wszystko nam ściekało. No i to tyle tak naprawdę, jeżeli chodzi o te dwa dressingi. Przechodzimy na drugą stronę. Z drugiej strony mieliśmy żel Tuning Kingsa i dressing Soft 99, który jest takim mleczkiem. Już mówię z której strony, od wentyla na prawo poszedł Tuningkingz, a na lewo poszedł Soft 99. Jakie różnice? Tak naprawdę, no, Tuningkingz na pewno bardzo fajny zapach, konsystencja mocno żelowa, więc troszeczkę dłuższa ta aplikacja, ze względu na to, że musimy dobrze wsmarować ten dressing w oponę, szczególnie we wszystkie rowki, tak? No jest to niestety, może być to problematyczne, jeżeli nie mamy czasu, to na pewno żel tutaj wychodzi na minus. Jeżeli chodzi o softa, no to ma konsystencję takiego mleczka. Jest coś pomiędzy produktami wodnistymi a takimi typowymi żelami i to jest bardzo fajne rozwiązanie, ponieważ ten dressing jest bardzo wydajny, ale rozkłada się troszeczkę jak taki produkt wodnisty, więc trochę łatwiej nam wchodzi w te wszystkie pory. Jeżeli chodzi o Tuning Kingsa, ten żel, no to niestety no, on zostawia troszeczkę takich mazów, więc trzeba go bardzo równo rozłożyć albo później dotrzeć. Soft natomiast przetarcie, wtarcie wiadomo dokładne i to wystarczy. Na dzień dobry produkty były dosyć błyszczące, szczególnie Tuningkingz, tak? Tuningkingz żel bardzo błyszczący, natomiast ten soft też dawał połysk, ale jednak troszeczkę taki spokojniejszy.
Po dotarciu Tuningkingz zrobił się taką mocną satyną, tak? Czyli coś pomiędzy satyną a połyskiem. Soft dużo się nie zmienił, no nadal był taką właśnie satyną. To co fajne, to po przetarciu tak dłonią po oponie nie czuć tego tłustego nalotu. Tuningkingz niestety, że to żel, no to wiadomo, będzie troszeczkę zostawało nam na dłoniach. Jeżeli chodzi o hydrofobowość, tak zrzut wody, tutaj tak samo, na podobnym poziomie. No, też troszeczkę taka różnica jak w przypadku Mothersa i Nielsena, czyli tutaj właśnie w soft wydaje mi się, że troszeczkę słabiej hydrofobuje, ale lepiej zrzucał tą wodę i troszeczkę ta opona, nie wiem, w momencie, gdy wjeżdżamy w jakieś kałuże, czy nawet płuczemy tą oponę, wydaje się, że ta woda w większym stopniu schodzi z tej opony niż w przypadku Tuning Kingsa. Natomiast są to jakieś subtelne różnice i być może to po prostu tak się dzieje tutaj. Trzeba było to skonfrontować pewnie jeszcze na wielu, wielu oponach. Teraz tak ogólnie jeszcze, jeżeli chodzi o te cztery dressingi, co zauważyłem. Jeżeli chodzi o wydajność, dużo osób właśnie pyta o tą wydajność produktów i to się sprawdza tak naprawdę wszędzie. Jeżeli chodzi o produkty wodniste, one są niestety najmniej wydajne. Zrobiliśmy takie pomiary, czyli zważyliśmy butelkę przed i po, ale zważyliśmy też aplikator, żeby zobaczyć, ile zostaje tego dressingu w aplikatorze, tego niewykorzystanego. I tu jest bardzo ciekawe, podam po prostu liczby. Nielsen Brilliance i to jest zużycie na powiedzmy jedną oponę, tak, bo robiliśmy pół opony przedniej, pół tylnej. Nielsen Brilliance mamy 11 gram, łącznie z tym, co zostało właśnie w aplikatorze. Mothers 7 gram, Tuningkingz 5 gram i tutaj już przechodzimy do żelu i zobaczcie, że to zużycie staje się dużo, dużo mniejsze. I mamy softa, gdzie zużyliśmy 2 gramy, dokładnie 2,1, jeżeli mamy być tak dokładni. Także te mleczka naprawdę są bardzo, bardzo wydajne i to się też powtórzy później w kolejnym aucie, o którym zaraz powiem, i tym drugiej części testu. Tam mieliśmy tenzi PRA, który też jest w mleczku i też był najbardziej wydajny. Dlaczego różnica między Nielsenem a Mothersem, które są wodniste? Mamy 11 gram i 7. A no różnica jest taka, że Mothers był aplikowany z atomizera, więc dawaliśmy tylko mgiełkę na aplikator, a Nielsena nalewaliśmy z butelki bezpośrednio na aplikator, więc on się nam automatycznie mocno, mocno nasączał.
Przez to zużycie było dużo większe. W momencie jakbyśmy założyli, i tutaj mówię też już z doświadczenia po prostu zużycia, tak? Jakbyśmy tam założyli atomizer i zaczęli pryskać na aplikator, zużycie byłoby tutaj porównywalne właśnie z Mothersem. To jest bardzo ciekawa sprawa, także mamy najmniej wydajne wodniste produkty i warto je używać z atomizerem, żeby trochę tą wydajność poprawić. Później mamy żele i najbardziej wydajne są mleczka. Jeżeli chodzi o trwałość taką ogólną tutaj na tym aucie, tak jak na początku mówiłem, 333 km dokładnie, tak, równiutko od początku testu, więc no niedużo, ale było trochę tych płukań, szczególnie właśnie tym mikroproszkiem specjalnie to robiłem. Generalnie wszędzie wszystkie dressingi ładnie hydrofobują. Tam, gdzie mamy Mothersa i Nielsena, nadal widać, że no one troszeczkę z tej satyny zrobiły się takie bardziej może matowe, ale widać, że ta opona jest taka czarna, czarna, jeszcze nie jest przybrudzona jakimś takim rudym nalotem. Jeżeli chodzi o Tuning Kingsa i Softa, to tutaj jest stopień wyżej, jeżeli chodzi o ten efekt, czyli tego powiedzmy tam połysku, czy takiego półpołysku, to ciężko mówić, bo to też każdy będzie troszeczkę inaczej oceniał, ale jakby to wyjście było troszeczkę bardziej połyskujące i teraz po tych płukaniach zrobiła nam się taka porządna satyna, ale widać, że one są bardzo czarne, bardziej czarniejsza jest generalnie ta strona od tamtej. No i ta hydrofobowość, tak, no to już mówiłem, jest cały czas tak jak należy. To jest tak naprawdę wszystko, tak, jeżeli chodzi o test na Audi, czyli podsumowując jeszcze ten efekt może, najbardziej błyszczący Tuning Kings, później mamy Softa i dalej mamy Nielsena i Mothersa. To tyle, jeżeli chodzi o to auto. Przechodzimy teraz do kolejnej części. Nie mamy niestety tutaj naszego drugiego okazu testowego, czyli Volkswagena Golfa, na którym testowaliśmy kolejne 4 dressingi. Natomiast po prostu opowiem Wam i zobaczycie też na ekranie, jakie efekty dały nam poszczególne dressingi. Tutaj z jednej strony poszły nam, no tak naprawdę królowie połysku, czyli ADBL Tire Dressing i Goodstuff Black Mamba Shine. Nie mieliśmy niestety zwykłej Mamby aktualnie na magazynie, dlatego nie mogliśmy ich porównać. Natomiast mamy tego Shine'a i zrobiliśmy tutaj właśnie go razem z ADBL.
Jaka różnica? Tak naprawdę ADBL mamy na prawo od wentyla, na lewo mamy Black Mamba Shine. Jakie różnice? ADBL, no wiadomo, żel, więc ta aplikacja jest troszeczkę bardziej utrudniona, tak? Trzeba troszkę więcej spędzić czasu, pobawić się, żeby wszędzie wejść w te rowki. Tutaj niestety w przypadku właśnie Golfa mieliśmy o tyle utrudnioną sytuację, że cała opona jest ponacinana, więc było bardzo dużo zabawy, żeby to fajnie i dokładnie rozłożyć. No i po ADBL-u na pewno ten połysk jest taki no bardzo, bardzo widoczny, jak zresztą po każdym żelu. No i dodatkowo zapach też nam uprzyjemnia tą aplikację, ciastkowy, no to już jakby kwestia gustu, ale jest zapach dosyć przyjemny. Black Mamba, produkt wodnisty i teraz tak jak się zastanawiam, wydaje mi się, że jeden z nielicznych dressingów, który jest wodnisty, a daje nam naprawdę duży połysk. Możecie to zobaczyć, że mimo właśnie tej konsystencji naprawdę, naprawdę jest ten shine w przypadku Black Mamby. Aplikacja bardzo szybka, zresztą no jak w przypadku właśnie produktów wodnistych, także raz, dwa się rozkłada, a mamy tutaj ten połysk, także jeżeli ktoś chce połysk, to tutaj fajny wybór. Na minus niestety zapach po prostu taki rozpuszczalnikowy i z tym nic nie zrobimy, tak to jest. I teraz tak, tam część opon sobie dotarliśmy, tak? I w przypadku ADBL-a nawet jak dotrzemy tą oponę, to ten połysk, taki naprawdę gruby, gruby połysk nam pozostaje. Nawet porównując teraz na przykład Tuning Kingsa, którego wcześniej używaliśmy, tak? To ten Tuning Kings po dotarciu troszeczkę jakby tracił tego połysku, a ADBL nadal ten połysk zostaje. W przypadku Black Mamby po dotarciu też z tego połysku robi się niestety taka mocna, mocna satyna, więc po prostu no, tą mambę najlepiej rozłożyć i ją pozostawić do wchłonięcia się, ewentualnie dorzucić drugą warstwę, ale na pewno nie docierać, bo wtedy już nie będziemy mieli tego efektu połysku. Z jednej i z drugiej strony, czyli z ADBL-a i z Good Stuffa fajnie ta woda nam spływała. Jedyne co, tutaj jest taka właśnie ciekawa sprawa, ale to też ogólnie jeżeli chodzi o dressingi. Zauważyliśmy, że tam, gdzie są takie nacięcia i tutaj zobaczycie, mamy to fajnie nagrane, tylko akurat w przypadku Audi. Generalnie dressingi te wodniste, jeżeli mamy takie nacięcia na oponie, to mimo że one działają, te wodniste, na płaskiej powierzchni, to w tych rowkach niestety ta hydrofobowość mocno spada. Mimo że tak jakby, no wiadomo, przy aplikacji ten płyn ładnie nam tam wchodzi i wydawałoby się, że tam lepiej nam wejdzie i zabezpieczy, no to jednak tą hydrofobowość gubią właśnie w tych wszystkich nacięciach. W przypadku wszystkich produktów żelowych oraz mleczek, które teoretycznie wydaje nam się przy aplikacji, że może gdzieś tam nie do końca dotrzemy ten dressing, i go tam nie upchniemy, to mimo wszystko widać po pewnym czasie, że w tych rowkach nadal fajnie ta woda hydrofobuje. I tutaj też to było widać w pewnym momencie, że ten ADBL, bo tutaj akurat w Golfie mieliśmy całą tą prążkowaną oponę, w pewnym momencie, czyli tam było w granicach 1000 km, ten ADBL nadal nam działał bardzo, bardzo dobrze, tak? Ten zrzut wody był fajny, natomiast przy Good Stuffie troszeczkę zaczął już spadać. No ale właśnie to jest ciekawa sprawa, że przy każdym tym dressingu wodnistym i żelowym, czy żelowym i mlecznym, tak? Bo te mleczne też właśnie w tych rowkach fajnie działały. Taka no, ciekawa zależność. A, jeszcze a propos ADBL-a, bo tak naprawdę Golf był podobnie jak Audi, nie 4, a 3 razy był płukany na myjni bezdotykowej. Też były używane mikroproszki, tylko że po prostu auto zrobiło dużo więcej kilometrów. I tak naprawdę, no właśnie, po 1000 jeszcze to wszystko nam funkcjonowało tak jak należy. Po 1000 tak naprawdę zaczął odpadać nam dressing z firmy 4detailer, ale to zaraz przejdziemy do tej drugiej strony. Co jeszcze jeżeli chodzi o ADBL-a, dopiero po drugim płukaniu tak naprawdę zaczął nam schodzić ten efekt połysku. To jest ciekawa sprawa, że naprawdę utrzymuje się długo. Jeszcze co na minus, jeżeli chodzi o żel, właśnie ADBL-a, natomiast też i Tuning Kingsa, o czym nie powiedziałem przy Audi. Niestety, nawet jeżeli dotrzemy tą oponę, ten dressing, to z tych rowków wszystkich po pierwszych kilometrach ten dressing będzie nam wylatywał. I ciężko moim zdaniem jest to, naprawdę byśmy musieli spędzić bardzo dużo czasu, żeby to dokładnie dotrzeć, więc prawdopodobnie czasami może być tak, że wyjedziemy, jak gdzieś zobaczymy, że tam nam powylatuje, to kiedyś tam przy okazji pierwszego płukania nawet na bezdotyku musimy jeszcze tam dotrzeć tą oponę, bo może nas to po prostu denerwować. W przypadku mleczek i produktów wodnistych ten problem po prostu nie występuje, no i nie zauważyliśmy, ja go w ogóle nigdy jakby nie zauważyłem, tak jak na przełomie wielu lat, tak, użytkowania różnych dressingów, ale ten test nam też to potwierdził, gdzie mieliśmy po prostu na tych oponach zestawienie różnych dressingów. O tym dotarciu mówiłem i o tym, że właśnie ADBL trochę dłużej utrzymuje połysk, Black Mamba troszeczkę zaczyna nam stygnąć, ale jest, tak jak mówię, wydaje mi się, że jedynym wodnistym produktem, dressingiem, który tak długo, daje taki mocny połysk, a jednocześnie bardzo szybka aplikacja. Więc fajny temat też może i na zloty, gdzie musimy szybko zadziałać, czy jakieś wystawy, a chcemy po prostu mieć połysk, a nie satynę. Druga strona samochodu, tam mieliśmy 4Detailera, dressing, który jest wodnisty, i mieliśmy tenzi PR-a, który jest mleczkiem.
Tenzi PR, no ten produkt używamy już od wielu, wielu miesięcy, jesteśmy z niego bardzo zadowoleni, jeżeli chodzi o te efekty takie matowe. I tutaj go zestawiliśmy z 4detailerem, który też jest matowy, co prawda produktu aż tak dobrze jeszcze nie znamy, ale już go używaliśmy kilka razy, dlatego tutaj to zestawienie mat-mat. Od wentyla na prawo mamy 4detailera, na lewo mamy tenzi PR. I teraz tak, może najpierw 4detailer, płynna konsystencja, bardzo szybka aplikacja i tutaj nawet bym powiedział, że jeszcze fajniejsza niż w wielu płynnych dressingach typu, nie wiem, nawet Nielsen, tak, czy Mothers, bo tak naprawdę jedno przeciągnięcie, powrót i tam tak jakby nawet nie musimy czekać na wchłonięcie się tego dressingu. Od razu jest gotowy do działania. Po przejechaniu palcem nie czuć, żeby zostawiał jakiś taki bardzo tłusty nalot. To jest też ciekawa sprawa. No i jest takim matowym dressingiem, niektórzy mogą powiedzieć lekką satyną, tak, no to już jest kwestia indywidualna, jak kto to opisze. Ale ta aplikacja tutaj naprawdę, naprawdę świetna. Jeżeli chodzi o tenzi PR, no tak jak mówiłem, produkt nam jest bardzo dobrze znany, ponieważ od wielu miesięcy go używamy. Jest to mleczko, produkt bardzo wydajny, daje fajny taki efekt matowy i długo bardzo utrzymuje się na oponach. Golf przejechał nam 1000 km i tak jak mówiłem, ten 4detailer zaczął już trochę nam osłabiać się. Być może to też z tego powodu, że te produkty wodniste troszeczkę gorzej działają na tych prążkowanych powierzchniach. Natomiast z drugiej strony Black Mamba, mimo że jest wodnista, tutaj wydawało nam się, że działa nadal mimo wszystko lepiej niż 4detailer. PR cały czas śmiga bardzo dobrze i jeszcze z PR-em jest ten plus, tak jak i w sofcie, że ma bardzo dobre takie właściwości samoczyszczące, czyli jak wjedziemy nawet w jakąś kałużę, to ta woda, to błotko nam momentalnie spływa, fajnie się ta opona dopłukuje, także to nam się tutaj bardzo podoba. Teraz ogólnie, jeżeli chodzi jeszcze o wydajność może, tak jak to zrobiliśmy w przypadku testu na Audi. I też powiem w liczbach od góry, czyli Black Mamba 7 gram, czyli porównywalnie z Mothersem. Moglibyśmy pewnie jeszcze troszeczkę zejść, jeżeli byśmy go aplikowali nie bezpośrednio na aplikator, tylko z atomizera. Więc mimo że jest wodnisty, no dosyć wydawał się wydajny, fajnie się rozkładał. 4detailer też, mimo że wodnisty, zużyliśmy go tylko tam w granicach 5 gram, więc naprawdę fajna wydajność. No i później mamy żel ADBL, a tam było w granicach 3,5 grama.
Wiadomo, żel, no to będzie bardziej wydajne i tenzi PR, tam jest około 3 gram, 3 gramy, równo nawet, 3 gramy równo zużyliśmy tego PR-a, czyli potwierdza się to, co i tam. Najmniej wydajne wodniste, później mamy żele i na końcu mamy te wszystkie mleczka. Na koniec jeszcze troszeczkę podsumowania. Jedno auto 300 km, drugie 1000, ale tak naprawdę ilość płukań ta sama. Co ważne przy wyborze dressingu, oczywiście powinniśmy najbardziej kierować się pożądanym przez nas efektem, szybkością aplikacji, tak, bo nie każdy ma czas i ochotę, żeby bawić się żelem i dokładnie smarować, ale patrzmy też na przebiegi, tak, bo tak naprawdę niepotrzebny jest nam dressing, który bardzo długo jest w stanie leżeć. Jeżeli kręcimy się tylko po mieście, tak powiedzmy, i robimy 300 km, czy tam, nie wiem, powiedzmy do 500 do 600 km w ciągu, nie wiem, okresu 2 czy nawet 3 tygodni, więc to jest tak naprawdę okres od mycia do mycia ręcznego. I tak naprawdę tyle powinien nam wytrzymywać dressing, który dobieramy pod siebie, tak? I już wtedy wydaje mi się, że to jest dobre rozwiązanie. Natomiast na pewno dobry dressing powinien przeżywać nam, tak to powiedzmy, przeżywać te wszystkie płukania na myjni bezdotykowej w trakcie tego okresu od mycia do mycia, bo mierzenie tak jakby trwałości dressingu takiej, że myję ręcznie i później, żeby on jeszcze leżał i jeszcze trochę to się moim zdaniem mija z celem, ponieważ jak już myjemy ręcznie samochód, to zazwyczaj i tak sobie przesuszymy te opony i coś tam świeżego nałożymy, więc jaki jest sens, żeby on jeszcze, jeszcze leżał? Tym bardziej, że niestety no, większość dressingów, jak widzimy, nawet po płukaniu potrafi już trochę gasnąć, jeżeli chodzi o ten efekt bardziej połysku, tak? Bo jeżeli coś jest satynowe tak od razu lub matowe, no to trudno tutaj mówić o tym, żeby to jeszcze gasło, ale szczególnie w tych połyskach będzie to problem. Dlatego patrzmy zawsze na to, żeby ten dressing fajnie sprawdzał się w trakcie od mycia ręcznego do mycia ręcznego i wytrzymywał nam po prostu te płukania na myjniach bezdotykowych. I teraz jeszcze, no właśnie, dalsza część tego podsumowania, bo na pewno będziecie mieli trochę pytań i ja tutaj dlatego sobie tak coś rozpisałem. Król połysku. Król, no mamy 3 produkty, przynajmniej w tym teście, tak? Bo skupiamy się na tych 8 dressingach, tak? Na razie o tym mówimy, będą jeszcze na pewno odcinki o innych, ale teraz o tym. ADBL, Tuningkingz i Goodstuff Black Mamba. Pamiętajcie jednak o tym, że ADBL na pewno trwałościowo tutaj zwycięża i nawet po pierwszym, dopiero po drugim płukaniu zaczął troszeczkę gasnąć, jeżeli chodzi o ten połysk. Black Mamba za to bardzo szybka aplikacja, tak? Więc jeżeli nie mamy czasu się bawić, a chcemy połysk, to jest świetny wybór. Mamy jeszcze Tuning Kingsa, który jest żelem i też dosyć długo leży, natomiast no, gaśnie szybciej niż ADBL, tak? Czyli powiedzmy, że tutaj będzie porównywalnie troszeczkę z Black Mambą. Może ciupkę, ciupkę lepiej na korzyść tego żelu Tuning Kingsa. Natomiast mieliśmy to na różnych autach, różnych oponach, więc też tutaj ciężko tak jednoznacznie to stwierdzić. Ale jest już żelem, więc troszeczkę więcej zabawy. Król wydajności, no tutaj tak naprawdę mleczka, czyli tenzi PR albo dressing soft99 pokazały nam swoją moc. Fajnie też, że po aplikacji od razu są gotowe do użytku. Jeżeli dotykamy tą oponę, to ona jest sucha, nie zostawia tłuszczu. Bardzo fajnie się oczyszczają, spłukują. Jak nawet wjedziemy w jakąś kałużę, to mają takie fajne właściwości samoczyszczące, tak to powiedzmy sobie, tak, że za dużo tej wody, tego błota po prostu nie zostaje nam na oponie. Jeżeli chodzi o króla matu, no to tutaj będzie znowu tenzi PR, bo jest bardzo matowy, a natomiast z produktów takich wodnistych, tańszych troszkę, będzie 4detailer, tak? Natomiast pamiętajcie, że nie będzie aż tak trwały znowuż jak tenzi PR. No i tutaj jeszcze cena, jeżeli chodzi taka, znaczy zwycięzca, tak, czy tam król, cena do jakości, no to na pewno Nielsen Brilliance, ponieważ no fakt, że zużywamy tego Nielsena, nam schodzi najwięcej tak naprawdę, więc ciężko tutaj przeliczać jakby ile wydamy na aplikację na jedno auto, natomiast produkt sam w sobie jest najtańszy. Wiemy tylko, że idzie go na te opony najwięcej, ale z drugiej strony jest dosyć trwały, więc mamy jakiś tam ciekawy dressing, szybki w aplikacji. Mamy jeszcze Mothersa, który jest też, tutaj efekt był podobny do Nielsena, ale ma trochę lepsze właściwości takie samoczyszczące niż Nielsen, czyli bardziej w stronę właśnie tenzi PR-a czy Softa, tych mleczek, tak? Tam fajnie było to widać, ten efekt. Tak naprawdę wszystko, tak naprawdę wszystko. Na pewno narodzi Wam się jeszcze dużo pytań. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie oczywiście w komentarzach, na Facebooku, na maile. Możecie do nas dzwonić albo po prostu zapraszamy do naszego sklepu w Macierzyszu. Jeżeli zanudzałem, to przepraszam, ale to niestety taki test, gdzie trzeba troszeczkę więcej pogadać, a mniej pokazać. Natomiast mam nadzieję, że te wszystkie wstawki troszeczkę Wam urozmaiciły oglądanie tego filmu, ale najważniejsze jest to, że mamy jakieś pierwsze Takie zestawienie dressingów, tak? I już jest jakiś zalążek, będziecie wiedzieli, co można się spodziewać po jakim dressingu, tak? I co możecie wybierać. I jeżeli wybierzecie już ten pierwszy dressing, to też jak później na przykład zapytacie nas o jakieś porady, tak, że to było za mało błyszczące, czy za bardzo jednak matowe, to też nam będzie łatwiej Wam troszeczkę dobrać kolejne produkty. Jeżeli podobał Wam się odcinek, klikajcie łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.